Siema mordy, tu Adixon, witam was w kolejnym odcinku z gry 7 Days to Die na moim kanale. W ostatnim odcinku prawie udało nam się ukończyć zadanie u tradera Boba. O tam na tamtych silosach, co tam są. Ja wam pokażę teraz, co udało mi się zrobić poza odcinkiem. Udało mi się zdobyć warsztat, zbudować warsztat. Trochę rozkręciłem samochodów, trochę miałem części, zrobiłem warsztat, w którym mogę robić pełnowartościowych rzeczy. Dalej mam lepszą zbrojkę z warsztatu. Znaczy część zbrojki, strój skrytobójcy. Oczywiście podłączyłem ten noktowizor, który w pierwszych odcinkach zdobyłem. Oczywiście to w nocy albo w ciemnych pomieszczeniach on będzie. I udało mi się zrobić składzik na moje przedmioty. A więc bez zbędnego przedłużenia standardowo widzimy się u tradera. Siema Bob, stary druhu.
My favorite customer. What can I do you for?
O, siema. Masz jakąś robotę, ziomek? Poziomu drugiego. Tak. Transport masz?
I've got work in Dukes if you've got ambition.
Spoko.
Well, that's better than a sharp stick in the eye.
Przyjmijmy tą robotę. Jeszcze w bazie mi się robi jedzonko, to pójdę po nie i widzimy się na bazie. Na bazie, co ja gadam. Widzimy się na zadanku. Oj, to będzie ciekawe miejsce. Na pewno. Na pewno będzie ciekawe miejsce. Jeszcze tu mamy, o, książeczkę. Oj, tu będzie naprawdę ciekawie, coś tak czuję. Tu będzie bardzo ciekawie. Zaczynajmy. Trzy czaszki. Odzyskajmy zapasy. Let's go. Albo w sumie wezmę to. O. Dobra, powolutku. My mamy czas, my poczekamy. O mój Boże, zombie spoza lokacji. Dobra, leży ziomek. A ja tak sobie z góry tutaj zobaczę w sumie. Bo tutaj widzę gniazdo ptasie. Oj, to miasto jest ciekawe. Tam jeszcze jakieś jest budy... Wow! Wiedziałem! Wiedziałem.
Wiedziałem, że będziesz ptaszorze. Dobra, nie bierzmy tego jajka. Tutaj sobie przeszukamy. Oj! Obudziliśmy kogoś. O, był to jakiś cień. O, jest. Budowlaniec. Wow! Obudziliśmy kogoś znowu. Kolejnego budowlańca obudziliśmy. Nieźle, świetnie. Dobra, zginął na szczęście, wykrwawił się zombiak. Trochę dziwne, że zombiaki się wykrwawiają w tej grze, ale dobra. Niech im będzie, powiedzmy. Dobra, tutaj mamy kolejne jajeczko. Oh my god. Tu śpi jeszcze zombiak. Tego szybko wyeliminujemy. Czy tu się opłaca włączać? W sumie? Dałoby to taki klimat. A włączmy na chwilę ten noktowizor. Albo na razie nie. Jak będzie ciemniej może. Bo to jednak nie jest aż tak ciemno. Aby włączać ten... No faktycznie. O, tu już są zapasy. O, dobra. Zróbmy to tak. Dobra. Okej. Dobra, to wam pominę, akurat jak rozwalam to. Widzimy się zaraz. Dobra, zniszczone. Tu gdzieś powinna być paczuszka. Trochę hałasu musiałem zrobić. Dobra, zadanie ukończone. O, tutaj jeszcze mamy trochę... No skorzystamy, skorzystamy.
Na pewno, co nie? A tu są zombiaki jakieś spoza lokacji. O, jak słychać. Zamykane szafki. To weźmy sobie. Dobra, cicho tam bądźcie. Tutaj kawiarka, wszystko szukane. No wygląda na to, słuchajcie, że zrobiliśmy zadanie w całości. O, to też by się opłacało zebrać. Ale pełno zombie na dworze. Może wyjdźmy skąd. Wejdźmy. Wyjdźmy bardziej. Wow! To ty się odrodziłeś, ziomek? Wow! Ziomek. Co ty? Dobra. Oberwał raz. Oberwał drugi. Trzeci. Czwarty. Ile ty będziesz żył? A dobra, już nie żyjesz. Dobra, wyszliśmy. No i co? Wracamy do Tradera Boba. Widzimy się u Tradera Boba, ale na początku pokażę wam. Bo tu niezła hordka musiała przyjść, skoro ich tyle słyszę. A jednak nie, jeden ząbek się dobija. Ale zrobiłem! Co jest? Jak w Minecrafcie klacza. Wow. Tu tak trochę ich chodzi po tym mieście. Nieciekawie się robi. Z każdym dniem jakby tych zombie było coraz więcej. I to mnie zaczyna powoli niepokoić. Ten fakt, że zombie ciągle ich jest więcej na mieście. Z każdym dniem sobie jeżdżę i widzę ich coraz więcej. No ale dobra, my nie możemy się bać takich rzeczy, tak. Tam są te nieszczęsne silosy. Na pewno trzeba zrobić więcej zadań, tak? Robić więcej zadań, bo one dają dużo korzyści. Zebrać więcej jedzonka. Zbudować naprawdę porządną, już taką wielką, porządną bazę na hordę następną. Po prostu być przygotowanym na 200%, tak? Nie poddawać się. O, betoniarka. O. To nam się przyda na pewno. Dobra, siema Bob, dzięki.
I'm howdy. What can I do you for?
Okej. W sumie to ja bym chciał od ciebie pakiet czasopism.
Tak, i teraz wiem, że możemy zrobić karabiny, tak? Jakiś karabin, tak? I teraz jaki to jest karabin? Karabiny, strzelby, karabiny, o. Sztucer. Uuu, to jeszcze nie możemy tego, a karabiny maszynowe, dobra. Czy masz jeszcze jakąś robotę, ziomek? Tak masz. To zróbmy może transport.
I got more coin if you got the elbow. If it gets too nasty, get the hell out of there.
Jeszcze jeden.
It's better to live and fight another day than to die for a few dukes.
Farm. Hirsch Farm, ta? A jeszcze kupmy od ciebie w sumie coś do jedzonka. Masz tu na pewno do jedzonka jakieś fajne rzeczy. Na przykład jak puszkę makaronu. I co po prostu? Ja wam nie będę pomijał tego. Już tam sobie po prostu pojedziemy. Tak, zajedziemy na tą miejscówkę i zrobimy zadania. Ja po tym zadanku będę zbierał na pewno materiały. Albo zrobimy może jeszcze jedno nam się uda, zobaczymy jak to pójdzie wszystko. O, tutaj kolejny zombiaczek sobie leci. Pięknie. Super, super. Tam jest ten biom zimowy, będzie można zahaczyć w któryś dzień. Okej. Tam jest ta farma Hirsch, tak? Hirsch Farm. <laughs> Okej, tu jest ten, ale ten budynek jest, no wielki, wielki jest ten budynek. Jest wielki jak ten ziomek, który, oj. Wow. Jest wielki jak ten ziomek, który tu idzie. Okej, czyli to jest ta farma. Wow, ziomek, spokojnie. Hirsch Farm. Okej. Czyli to jest obiekt podzielony na trzy części, tak? Okej. Będzie to nie lada wyzwanie. Wow! Ziomek, przestraszyłeś mnie bardzo. Dobra, czyli tutaj może być dużo piesków. Oj, w tym wyzwaniu już są takie chodzące zombie. W porę zareagowałem na to warczenie.
Tak, udało mi się w porę zareagować na to warczenie. Ale dostała. Znowu. Leży. Tam też jest jakiś zombiaczek, ale tutaj u góry tego budynku niby. A tu jeszcze zombiak był jeden. Tak. Tego przez tą siatkę zabijemy. O, następne zombie się obudziły, to możemy je przez siatkę w sumie zabić. Dobra, skoczymy sobie tu. Spróbujmy rozwalić w sumie kawałek dachu tu. Ale bardziej tak od góry. Obudziliśmy cały domek, super. Dobra, zniszczymy sobie ten klocek, tak. Okej. Jeszcze jeden by się przydało tu zniszczyć. Zobaczcie, co się dzieje w tym budynku. Wow, tu już jakiś przyjaciel skacze. Tego sobie zabijemy ładnie. Pyk. O, tu jest nasza paczka nawet. Słuchajcie, jakby się dało, nie dałoby się. Wow, no co ty tak biegasz, ziomek? Spokojnie. To jest główny lód nawet w tej miejscówce. Jakby mi się udało. Okej, jakby mi się udało tutaj jakoś wskoczyć. Wow, zrzut zaopatrzenia, słyszę? Tak, zrzut zaopatrzenia. Dobra, po prostu zabijmy jeszcze tego ziomka. Dobra. Oberwał solidnie. Leży. Okej. Szybko zbieramy torbę kurierską. Okej. Ile stąd jest ten zrzut zaopatrzenia? W sumie to niedaleko. Tu gdzieś są te dwa zombiaki, tak? Dobra. Ja nie wierzę, obudziłem ich. Wow!
Wow. Giń, giń, giń. Ile ty strzałów tych przyjmujesz? Dobra, dostała. Jeszcze ja raz. No giń. Giń. Leży, ładnie. Mamy tu jakiś kufer większy taki. Wow, dobra, jedzonko mamy tu jakieś. Części broni krótkiej. Oczywiście wszystko się przyda. Jeszcze muszę pozbyć się wrogów na tej miejscówce, tak? Spoko. Dobra. Z niej już tu wypadły te rzeczy. Gdzie tu jest odblokowana część tego budynku? Bo ja jakby jej nie widzę. Tu nie. Może tu? Okej. Trzeba to zrobić powolutku. Wow. Dobra. I teraz pyk. Dobra. I teraz tu powinny być oznaczone jeszcze reszta tych zombiaków. Co ja wybieram? Dokończenie tego zadania? No w sumie tak, opłacałoby się skończyć to zadanie. Czy zrzut? Ale to jest mrocznie. Jakaś żywność, to zawsze się przyda. Przeszukajmy te szafeczki. Ładnie, ładnie. O, proszę, książka o gotowaniu. Lecimy dalej. Dobra. Co, tu nikogo nie ma? Jest tu przyjaciel. I jest tu jeszcze jeden gruby taki przyjaciel.
Wow! Dobra, jeszcze tutaj, dobra, jeszcze tutaj. Dobra. Jeszcze mamy tutaj przyjaciela jakiegoś. I tam dwóch niżej, okej. Przydałoby się rozwalić tu, to. Okej. Dobra. Aha. Dobra. I tam jeszcze dwa zombiaki są, tak? Okej. Dobra, obudziliśmy naszych ziomków. Dostała. Nie dostała, super. Dobra, leży jeden. Leży. Jeszcze ten. Wow! Dobra, jeszcze ten. Dobrze, jeszcze ostatni ziomek. Który gdzie się skrył? Tutaj, okej. Skończyliśmy zadanie, a więc to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, cześć!